To nie jest problem kupienia, bo myślę, że ja nie mam pieniędzy, żebyś kupił, ja mam, tylko gdzie kurwa.
No ja wiem, ja mam chyba takie białe klipsy, to mogę je przynieść, bo mam ich całą masę i to wiesz.
No. Bo teraz... Bo teraz...
Gleba. I co teraz zniknie to ze strony ML Włocławek? Ten ślub marzeń?
Tak, no.
Zakładka?
Tego właśnie nie rozumiem, nie rozumiem to, bo na przykład globem. To wiesz.
Ja co tam mówię o tym? Kogo interesuje znak zodiaku? A to po prostu trenerem powinien zostać. Patrz, patrz jak Diego właśnie dał dupy, nie? O.
Ale
Planowane najbliższe wolne, bo jak dla mnie naprawdę... Jeździcy został dyrektorem, a oni mu napisali kartę wizytową.
I tak zeszło.
Ale puchary stoją w głowie.
No.
Było wiesz, jest tam na 6 tych pucharów i...
Już przegrywają, pamiętam, już przegrywają, to już szukają, kurwa, zauważyłeś?
Ale będzie remis, zobacz. To będzie remis w tym meczu.
I oni zdobyli 12 punkt.
Karny?
Zatrzymał.
Gwizdać?
Gleba, co?
Ja wiem, to są takie ciekawe
Tak opowiadał specjalnie, kurwa, podkręcał to. To jest idiotyzm, nie? To tak podkręcałem. I taka piłka, nie wyglądają taką jak prezes. I dalej, tak będę próbował się. Było trzeba temu pajacowi ja się zabrać. Ty, a to by było dobre. Co było? Nie wiem. Był faul w ogóle? Nie. Przezwała. Trzeba nawet jakiejś bramki. Zajebiste. Patrz, już się zaczyna. Ty, gleba. Jak mnie zawsze śmieszy ten mecz właśnie DGS-u. A nie, mnie to śmieszy właśnie dyrektor do spraw marketingu. No. Najłatwiejsza sprawa, żeby nawet się teoretycznie
Kurwa, jaki gol w ogóle.
Widziałeś to? Dagmary tej. To ja bym chciał, kurwa, na wizytówce to wydrukował. Jak
Kurwa, on mi podaje numery, które ja mu dałem tydzień wcześniej, żeby on do tych ludzi zadzwonił. A on mi po tygodniu mówi, że on z tymi osobami rozmawiał. I mi daje, no mówię ci, no dwa razy już się zdarzyło. Ja mówię, panie dyrektorze, no ale ja panu, ja panu ten numer podawałem, no ja wiem. Nie mam nawet czasu się za nie zabrać.
A ja ten.
Ostatnio teraz się zacząłem zabierać za tę książkę.
A mi goście dali tam. Dałem Igor 5 filmów. I ten, co się nazywa? A wy macie klucz? No nie, no właśnie. No. Ja tak myślę, jak dam klucz, to czekaj, czy ja dobrze wyjdę z tego. Nie wiem. Może?
Zbieram prywatny kredyt mi dał jeszcze.
I mi tłumaczycie, że ja jeżdżę do... To ja bym z chęcią chciał, żebyście to oficjalnie powiedzieli.
Słuchaj, mnie tylko interesuje, dlaczego żeście, kurwa, napisali taki raport.
Dlaczego nie dostał tej nagrody?
Uważam, że nie powinniście się posiłkować nazwiskami. To uważam, nikt nie, słuchaj, wiem, że nie będziesz powiedział, ale przyznam szczerze, nazwiska były zbyteczne, bo każdy, który w temacie, to wie, o co chodzi.
Nie, no tego ci nie...
Dobra, idę się przebierać.
Pogadamy jeszcze.
Nie pierdolę.
Jeszcze tych zawodników, które będę wywiad robił?
Nie.
Aha.
Wszystkich wzięli, którzy... Cymerman. Chyba. Lecimy jednak z tym laptopem.
Tak?
Gdzie będzie ten?
Nie nagrałem.
Gdzie <clears throat> będzie konkurs. Leczę ludzi, a w czasie wolnym od pracy sprawiam, że trafiają do mnie do szpitala.
Nie, wynik? To 3-3?
1-0, wczoraj, z Wilkami.
Znowu? No jak nie wiem.
W Wilkach. Plecy.
6, 6, co tam?
O, będzie historyczna bramka numer 2, patrz, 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 patrz. Zobacz, zobacz. Bramkarz wam wychodzi. Nie no, nie mogę po prostu, nie mogę, nie?
Tak napisałem, że tragedia taka trzeba
To ile? 3 mecze mogą być? 3 mecze są kolejki, czy 4?
4.
A tak już w sumie bez rewelek będzie, nie? Wiadomo, kto ma pierwsze miejsce.
No, tak jak mamy.
DGS? Niestety. Chociaż? Oni nie są gorsi od DGS-u. Ja się nie mam czuć zaszczuty w domu i przyjdę ze sklepem. Ale otworzyła sąsiadka. I sąsiadka jak zobaczyła tego księdza, to mówi tekst, że ona się czuje chora i...
Nie? Więc zanim się zaprosił gdzieś iść na konferencję, to to.
Bo lewą nogą strzelał, ty.
Patrz, dzisiaj same bramki życia. <laughs>
Kurwa, no szkoda tego tak.
Ja tam ich lubię.
Widzisz?
Nie wiem.
Zjemy sobie. To?